Witamy w H T V, rozmawiamy z Michałem Zdzińskim. Dzień dobry.
Dobry.
Michał, przez półtorej roku miałeś, miałeś sporo kontuzji, teraz wracasz do gry, grasz sparingi. Powiedz, jak oceniasz swoją formę?
Forma bardzo słaba jak na razie. Nie ma się co dziwić po tak dużej przerwie. Brakuje dużo motorycznie, jak i technicznie. No ale mam nadzieję, że powoli, powoli będę wracał na swoje normalne, na swoje, na swoją normalną wydolność i na swoją, do swojej normalnej formy.
Z tego, co widziałam w sparingu, byłeś dosyć dużo przy piłce, więc twoja forma chyba nie jest jednak najgorsza.
No, z tego co, z, z, znając siebie i oceniając swoją grę, jestem raczej niezadowolony. Stawiam sobie dosyć wysokie wymagania, więc myślę, że to może zostawmy trenerowi do oceny, czy była dobra, czy, czy dobrze grałem, czy niedobrze grałem.
Grałeś też dosyć agresywnie, jakiegoś, jakąś miałeś, widziałam, chwilowy postój poza boiskiem za, za faul. Co się stało?
No tam doszło do jakiejś sprzeczki tam z kolegą z przeciwnej drużyny. No dwie minuty postałem, ochłonąłem, no i wróciłem do gry.
A powiedz, jak oceniasz pracę trenera? Ma, mamy teraz, prawda, nowego trenera od jakiegoś czasu. Jak ci się z nim pracuje?
Mm, każda miotła inaczej zamiata, jak to mówią. <laughs> Nowy trener, nowe wymagania. Myślę, że trener bardzo dobry, no, zna się na rzeczy, tak samo jak i poprzedni. Myślę, że będą, że, myślę, że to same korzyści dla zespołu i dla mnie, ponieważ ten trener też mi dał, dał mi bardzo dużo do myślenia na boisku, jak i więcej ode mnie wymaga może nawet, więc myślę, że to wyjdzie na korzyść dla mnie i dla zespołu.
A co sądzisz o wyniku sparingu trzy zero z Grębałowianką?
Czy wygraliśmy, wygraliśmy, ale wynik mało satysfakcjonujący jak na ligę, w której gra Grębałowianka, jednakże jesteśmy dopiero na początku swojego okresu, więc nie ma co wymagać jakoś bardzo dużo.
A temperatura ci nie przeszkadzała?
Nie, to oni, oni też grali w takiej temperaturze, więc to nie ma co do rzeczy, prawda? Myślę, że było na początku było zimno, ale później już nie zwracam na to uwagi.
Dziękuję bardzo. Dla H T V Agata Marzec, dziękujemy bardzo.